Cześć, witam na cotygodniowych ćwiczeniach zdalnych. Zanim przystąpisz do tabaty, wykonaj jedną z rozgrzewek, które umieściłem na strumieniu lekcji. Teraz pokażę Wam cztery ćwiczenia, z których dwa są utrudnione. Pierwsze ćwiczenie będzie to Superman. Wykonujemy leżenie przodem, a następnie unosimy do góry ręce i nogi i wytrzymujemy. Czyli tak. I lecimy. Drugie ćwiczenie wykonujemy w leżeniu tyłem. Ramiona dajemy na bok, unosimy nogi ugięte w kolanach, a następnie przenosimy je z prawej na lewą stronę. W taki sposób. Nie odrywając pleców od podłoża. Jeżeli to ćwiczenie nie sprawia Ci problemów, wykonaj trudniejszą wersję, w której prostujemy nogi w kolanach. Trzecie ćwiczenie będą to przejścia w podporze leżąc przodem. Wykonaj podpór leżąc przodem, a następnie przechodzimy do podporu przez prawe ramię, przez lewe ramię. Jeżeli to ćwiczenie nie sprawia Ci problemu, dołóż jeszcze jedną pompkę. Pompeczka i przechodzę. Pompeczka i przechodzę. To ćwiczenie nie robimy szybko, tylko dokładnie. No i czwarte ćwiczenie będą to uproszczone burpees z pajacykiem. Czyli wykonuję przysiad podparty, wypad obunóż za siebie, wracam do przysiadu i wykonuję pajacyka, wracając do przysiadu podpartego. I znowu wypad, pajacyk, wypad, pajacyk. Po ćwiczeniach wykonaj jedno z rozluźnień lub rozciągań, które masz przygotowane na strumieniu lekcji.